Dzień dobry Państwu, nazywam się Radek Izbicki. Nagrałem ten film, nazwałem go G C S E po polsku. Jest to egzamin, który jest zdawany w Anglii, jest on zdawany na poziomie G C S E Higher, jest zdawany na G C S E Foundation. Foundation to jest ten poziom podstawowy, Higher to jest ten poziom wyższy, taki odpowiednik polskiej matury. Sam byłem w Anglii, studiowałem w Anglii, studiowałem na, w Londynie na University of West London, Electrical Electronic Engineering. Wiem, że matematyka jest taka sama, przygotowałem też osoby do G C S E. Na pewno pomaga właśnie znajomość języka angielskiego, no wiadomo, tego po polsku przygotować się można, bo matematyka jest taka sama na całym świecie. No jak już osoba idzie, no to tam polecenia są po angielsku. Ja zaraz to pokażę, można się spokojnie uczyć po polsku, spokojnie, załóżmy układy równań, tylko tyle wie, że jak to się nazywa po angielsku, simultaneous equations. No ale to tak naprawdę są te same metody, troszeczkę może inne oznaczenia, także osoba, która chodzi, Polonia, polskie dzieci, które chodzą do polskich szkół, w domu rozmawiają po polsku, no oczywiście w szkole mają wszystko po angielsku, ja też, też na jakąś tam prośbę, na jakieś życzenie mogę nagrać materiał po angielsku, ale tak naprawdę no, pokażę przykładowo, jak to wygląda. Udostępniam sobie swój pulpit, znajdziemy sobie jakieś przykładowe zadanie z G C S E, czyli przykładowo jak to wygląda. Korzystamy sobie tak, weźmy sobie Google, weźmy sobie G C S E Past Papers. Są różne organizacje, ja oczywiście, znaczy oczywiście, no G C S E Past Papers, Past Papers. Są różne organizacje. Zaraz, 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 z którego to ja korzystałem, co mi tak się bardzo podoba. Revision, o, to chyba to było. G C S E Exam Paper, Past Papers. I są, i są różne organizacje do wyboru. O, mamy przykładowo, weźmy Maths. I ten egzamin z matematyki, z tego co wiem, to były różne, funda-, różne organizacje. Ja uczyłem z różnych organizacji, ale ostatnio pamiętam tego Edexcela. I zobaczmy sobie, co było w ostatnim roku. No i weźmy przykładowo, nie wiem, może, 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 może coś w Higher, weźmy sobie z Higher. Egzamin G C S E złożony z trzech części. Widzimy, pierwsza część jest non-calculator, bez kalkulatora, dwie kolejne są z kalkulatorem. Także tutaj spokojnie można zobaczyć, co było w zeszłych latach. O, jeśli to było higher, to takie łatwe pierwsze zadanie. Higher, higher, widzimy higher, higher, tier, czyli, czyli jest to higher.
No, to znaczy, to jest bez kalkulatora, to podejrzewam, te zadania są dużo, dużo łatwiejsze. Na przykład weźmy coś takiego, dwa, jedna siódma plus jeden, jedna czwarta, tu mamy, ma, weźmy sobie może to dzielenie, no ale no, powiem tak, no dla części osób to może jakiś wywoła, wywoła na twarzy uśmiech. Mm, zaraz pokażemy, że jest to do zorganizowania i tak dalej. Workout, czyli oblicz. Oblicz, podaj swoje, swoje odpowiedzi jak mix numbers, te też, ty, czyli dobrze czytamy polecenia w ich najprostszej postaci, czyli mamy mix, mix, mix number w ich najprostszej postaci. Zaraz sobie to pokażemy. No i tak jak zobaczmy szybko, przelećmy. Du-, dużo, dużo zadań, dużo zadań jest tekstowych, także tutaj dużo zadań jest takich życiowych. Ja też to w Polsce chciałbym tutaj po prostu jakoś bardziej rozpromować, że widzimy, ktoś idzie, coś kupuje, jest jakaś reszta, także, także tutaj bardzo fajne zadania. Podobnie tutaj dużo, dużo zadań tekstowych, no ale tutaj sobie załóżmy zadanie jakieś ze stereometrii, musimy coś liczyć, co, no, tak jak powiedziałem wcześniej, matematyka jest taka sama na całym świecie, nie ma tu nic innego. Troszeczkę orientujemy się w języku angielskim, żeby rozumieć polecenia, co mamy zrobić, co policzyć i tak dalej. Sekundkę, się tylko cofnę. No dobrze, to nie będę już pokazywał tę część z, z kalkulatorem. Tam jest taki formula sheet, czyli mamy na przykład cosine rule, sine rule, jest to twierdzenie sinusów, kosinusów. W Polsce to jest właśnie na profilu rozszerzonym. No dobrze, szybciutko pokażę, czyli pokażę ten prościutki przykład jeden na piąta podzielić na trzy czwarte, czyli uruchamiam sobie tablicę. Nie, no bardzo prosty przykład, nie wiem dlaczego jest tak prosty, chyba dlatego, że to jest część bez kalkulatora, po pierwsze, po dwa, no to też są jakieś proste, prostsze zadania, bodajże było podzielić na trzy czwarte. Jeden, nie, bodajże było jeden, zaraz sekundkę, jeszcze się cofnę jeszcze raz, jak to dokładnie było, żeby, żeby tutaj nie skłamać. jeden, jedna, tak, tak, jeden, jedna piąta podzielić na trzy czwarte. Kocha, coś się pomyliłem. Czyli mamy tak, jeden, jedna piąta podzielić na trzy czwarte. No, będziemy mieli skracania. No dobrze, teraz pamiętamy tak, ułamków nie można, broń Boże, nigdy dzielić, jak jest yy, mixed number, jak jest jedynka, jak są całości. Czyli zamieńmy sobie, jest to sześć piątych. No jak ktoś nie wie, nie pamięta, no to tutaj podpowiadam. jeden razy pięć plus jeden. Zamiana po prostu całości na ułamek już bez, bez tych całości. Aha, no i teraz tak, dzielenie, pamiętajmy, że jest to zawsze mnożenie. Podzielić oznacza pomnożyć przez odwrotność. Czyli mamy sześć piątych razy cztery trzecie. Jeszcze raz się przypominam, jeżeli jest mnożenie bądź dzielenie, bądź ewentualnie jakieś tam potęgowanie, to nigdy nie, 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 nie róbmy tego w mix number. Po prostu jesteśmy skazani na to, żeby zamienić to na sześć piątych. Dopiero wtedy ewentualnie jakieś potęgowanie, mnożenie, dzielenie. Dodawanie, odejmowanie nie jest to tak ważne.
Ale jeżeli chodzi o mnożenie, dzielenie, potęgowanie, to, to zawsze o tym pamiętajmy. No i teraz tak, no co my tu mamy, no czwórki, piątki się skrócić nie da, ale się da rady trójkę, trójkę, trójkę i szóstkę, czyli jeden i dwa, tak? W Anglii byłem, uczyłem, sam się uczyłem, sam studiowałem. Wiem, że to wygląda tak samo, są jakieś tam, no czasami faktycznie jakieś tam nazewnictwa tam nie pamiętam, ale ogólnie matematyka jest taka sama, wchodzi, wchodzi tu w grę jakieś tam inne trochę nazewnictwo. Ono odpowiada nazewnictwu polskiemu, no ale czasami, tak jak ja, no już w Anglii jestem kilka lat, mogę się, mogę się tam coś tam, coś tam zapomnieć, jak to się dokładnie nazywało. W każdym razie podobne metody, czyli proszę bardzo, mamy tak, osiem piątych, w poleceniu było, żeby zrobić to mix number i ładnie to w miarę możliwości skrócić, czyli jeden i trzy piąte, mamy odpowiedź, pokazujemy, jak to liczyliśmy. Jeszcze raz podkreślę, liczy się tak samo na całym świecie, nie ma innej matematyki, jest, jest wszystko to samo, także tutaj uprzedzamy, że się pewne rzeczy robi, nie może być jeden jedna piąta. Później dalej, jak mamy mnożenie, to, to, to robimy z tego mnożenie, zamieniamy na odwrotność, coś tam można sobie skrócić, tak? Zredukować tam reduction, no, no nie wiem, w różnych też szkołach to tak, tak samo jak w języku polskim, no część rzeczy nauczyciele nazywają różnie, tak? Także sobie redukujemy, coś skracamy, jak najbardziej jest to w Anglii też, też, też stosowane, dzieci w szkołach się tego uczą. Także tak to wygląda, mamy wynik, jest zrobione jedno zadanie i o dziwo jest to G C S E Higher. No faktycznie Foundation jest to taki poziom dość niski, no ale z drugiej strony u nas na maturze podstawowej też nie ma, nie ma, nie ma jakiegoś tam mega, mega poziomu. Także ten poziom higher, znów on nie, nie jest taki łatwy, te zadania jakoś się trafiło takie bardzo proste, dosłownie gimnazjalne, <laughs> takie rzeczy się w gimnazjum robi, no ale tak jak każdy egzamin musi coś, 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 coś być na początku dla ludzi, którzy, którzy no, nie poradzą sobie z jakimiś zadaniami trudnymi. Tak, tak, także przynajmniej muszę pokazać, że, że te łatwiejsze muszę zrobić. Sekundkę ja sobie skasuję. Także jeszcze raz, już gdzieś tam kiedyś robiłem film na temat zajęć online. Ja w tej chwili jestem w Polsce, ale jeżeli chodzi o przygotowanie do egzaminu G C S E, ewentualnie jakąś pomoc bieżącą, nie ma problemu. Odpalamy sobie Zooma. Ja tutaj jeszcze raz podaję, podam I D swojego pokoju, także, także właśnie mamy, mamy, mamy uczniów w Anglii, część studentów, część ludzi chce w Polsce coś robić, chce robić maturę, chce studiować w Polsce jakoś online, część ludzi już no, zdecydowała, że będzie w tej Anglii mieszkała. Można śmiało, też, też, też coś pomogę, łączymy się online, telefon też jeszcze raz napiszę, gdyby coś było potrzeba, proszę się kontaktować. Jest to technicznie do zorganizowania. Może tak zrobimy z odstępami.
I też się nie boimy, czyli, czyli dla chcącego nic trudnego. Jest ktoś w Anglii, widzi, że z matematyką sobie nie radzi i można sobie troszeczkę coś, coś poradzić, także nie ma problemu, możemy coś tam, coś tam działać. Także no cóż, no, także G C S E nie straszne, są poprzednie lata, można się przygotować, zobaczyć, co było. Zadania są jak najbardziej standardowe, schematyczne, tam przecież nic, nic, nikt nic innego nie wymyślił niż to, co jest w matematyce. No i tak jak mówię, no mi się osobiście to bardzo podoba, że jednak są dużo zadań z treścią, dużo zadań życiowych, malujemy pokój, trzeba kupić farbę, trzeba zapłacić za to farbę, wziąć resztę, zobaczyć, ile tej farby potrzeba. Także, także bardzo mi to się podoba. Kwestia przeczytać polecenie, zrozumieć, zrozumieć zadanie, a resztę, no na, na jakieś tam, na jakąś wyraźną prośbę ja mogę, mogę też po angielsku, tylko wtedy no, łatwiej mi, jestem jednak mimo wszystko Polakiem, łatwiej mi się tłumaczy w języku polskim, no ale na jakąś wyraźną prośbę mogę przygotować troszeczkę kursów po angielsku, nie ma problemu. Także ewentualnie no, proszę się kontakt, kontaktować, ze wszystkim poradzimy. Także ja dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia, widzimy się na przyszłych jakichś tam filmikach, zajęciach. Ja będę się starał właśnie o G C S E, może coś pisać o maturze, jakoś to robić. No, jeżeli chodzi o G C S E, to organizacjami, Edexcel załóżmy, oddzielny film na temat Foundation, oddzielny film na temat Higher. Także zapraszam, ewentualnie oglądać kolejne moje filmy, ja to będę wszystko tłumaczył. Jak ktoś potrzebuje coś, coś tam głębiej, coś się dowiedzieć, wyjaśnić, to zapraszam do kontaktu. Także jeszcze raz dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia, widzimy się w kolejnych filmach.